Cześć, migomat sobie tutaj podłączyłem. Chcę zrobić tak, zaspawać dzisiaj to tutaj, nie żeby było punktowo, tylko ciągła spoina z jednej, z drugiej strony. Te uszy tutaj też obspawam. Narożniki trochę ze skosa zetnę, zeszlifuję. No i później zobaczę, może ją obrócę jeszcze tam na dole w kilku miejscach. Pochwytam drzwi. Drzwi muszę sobie tutaj na zawiasy wkręcić. Zobaczyć, no nie mam, kurczę, żadnej klamki. Muszę szukać jakąś taką tutaj, żeby klamkę, nie wiem od czego, od 60, od MTZ-a. Jakąś taką od jakiegoś takiego sprzętu. No i co? Ubieram się zaraz do spawania i szyberdach będzie. Inaczej jeszcze nie wiem, co to będzie. Na razie zostawię. <clears throat> No i dobra, tak myślę, gdzie tu kamerę, kurczę, bo to... <laughs> Dobra, gdzieś ją tam postawię. Coś będzie nagrywać.
No, jak umiałem, tak pospawałem. Tutaj takie było jakieś zacięte, pewnie mocowanie było do tego na środku od tarczy. Tutaj tak samo było takie od tego po cięciu nasze jak zawiasy były obcinane. I teraz co? Szlifowanie chyba będzie. Dobra, <clears throat> jak to od środka wygląda. Później jak sobie ją obrócę, to tutaj sobie jeszcze połapię, ale no przetop jest wszędzie, widać, że to po całości jest ten. O, tu mi się kopciło, kurde, jeszcze, bo to takie nie było dopiaskowane. Tutaj tak samo. Wszystko jest, myślę, dobrze. Później tutaj, mówię, tak punktowo połapię od tej strony jeszcze, ale to sobie kabinę obrócę i już na boku jak będę miał. Dobra, to szlifuję. Tak myślę, gdzie tu kamerę postawić, żebym to na kamerę nie sypał, ale chyba ją na razie na bok wezmę. To na razie. No, już ciemno na dworze. Tutaj tak z grubsza zrobiłem, nie wszędzie. Tutaj nie mam dojścia, znaczy ciężko to sobie tą pneumatyczną taką na mały ten papier zrobię. Tu zrobiłem tak. To tu gdzie było takie, o, tutaj to jest to zaspawane. Tutaj jak zawiasy były wycinane, to też zaspawałem, poszlifowałem. O kurczę, myślałem, że to więcej dzisiaj zrobię. Na samochód wejdę. O, stąd to za daleko. Nic nie widać. Kupa syfu z tego szlifowania. Ale też dlatego to tutaj robię w kotłowni, a nie tam w tym nowym warsztacie.
I co? No i się zastanawiam właśnie, czy to, bo to tutaj te łaty były na ten, gdzieś drabinę sobie muszę tutaj wziąć. Te łaty były na zakładkę wstawiane. O, to. No i tu jest taki uskok, no i kurde co. Już nie będę z 5 cm spoinę kłaść, żeby ją zeszlifować <laughs> do tego. To w ogóle się mija z celem. Ale myślę zrobić coś takiego, że no pobawić się w cynowanie i zobaczyć, jak to kurczę ten uda się albo się nie uda. Pasta, cyna, palnik, jakaś tam szpachelka i szmata. No i jeszcze taki ten mazidło. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Tu mówię, no tak między, no tu jeszcze, bo te robiłem na półokrągło. O, a syfu to jest kurczę aż grubo tutaj, o. I taka ciekawostka, po tym się nie pospawa. Jakby to tak zgarnąć, czy tam tu sobie przegarnąć, nie do ujechania. <clears throat> Że trzeba przed spawaniem, na przykład powtórnym takiego czegoś, to trzeba wydmuchać. Tutaj jest takie, ale to już było takie krzywe do góry. Tak się starałem, żeby to za mocno nie poszło. Zresztą ten otwór będzie na szyberdach do przerobienia. Chyba dzisiaj to wstawię, bo nie wiem nawet ile tutaj jest tego minut. Nigdy nie umiem zobaczyć sobie na kamerze, ile to już się nagrało. No, tu mówię, od środka po łapie w kilku miejscach punktowo. Tam mówię to, co było nacięte po tym, po zawiasach, to przespawałem. Tutaj to też jest zrobione. <clears throat> A i coś mi telefon, kurde, odmawia posłuszeństwa, bo MMS-y nie przychodzą. Nasze testowy od żony przyszedł, ale i Kamil próbował mi przysłać, nic nie było. I wczoraj chyba Krzysiek też, mój wierny widz. I kurde, no nie mogę otworzyć, normalnie białe te są. Nie wiem, co jest. I wyłączałem i włączałem telefon i kurde, chyba się kończy, to już tam po 3 lata mam go. No i nie wiem, co to kurde. Z jednych numerów przychodzi, z drugich nie przychodzi, chociaż wszystkie mam wpisane.
Dobra, to tam pierdzieli telefon, to ja zawsze mówię, do dzwonienia ma być i do odbierania połączeń, a nie tam, że kombajn taki, że to ciężko ogarnąć. No i co? Tutaj kurde, nie wiem właśnie, czy to jutro jeszcze jechać. Tak patrzę. A Sprintera nie zamknąłem, ale dobra, nie chce mi się tego. Znaczy, bo wyjechałem im na zewnątrz, jak tutaj robiłem to wszystko, żeby nie uświnić za bardzo. No i dobra, która to jest? 6. godzina zaraz. Kota muszę patrzeć, żeby mi nie uciekł. Nie wiem, gdzie jest. A gdzieś poszedł siedzieć, piorun wie. Dobra, idę do chałupy, bo o, na dworze ciemno. Lampa się zaświeciła. Albo do ryb jeszcze się przejdę. Dobra, to na razie, cześć.